Jak wygląda wapno podczas mokrego roku? No to żeśmy piramidę pierdzielili. Kurde. Dobra, lecimy. Akcją wapno. Widzowie, Deutz-Fahr nie daje rady pod tą górkę. Oporowa akcja. Znaczy, Deutz-Fahr. Tego, Kejsik nie daje rady. Kejsik nie daje rady pod górkę. No i nie ma wapna. Wapno było, wapna nie ma. Ja idę na gospę. No.
Na gospie się nic nie zmieniło. A dzisiaj dla odmiany nie będziemy robić dojczem, tylko pójdę po oporowy sprzęt. Pójdę po oporowego sprzęta. Haczka. Lecimy haczkowaniu. Patrzcie to. Dokładnie się wymiesza z ziemią. Gdzieś was muszę postawić. Tylko gdzie? Gdzie mam już pomysł? To jest system wapnowania ogólnie. Dobra. Zaraz będziecie widzieć. Oporowo. Lecimy.
To jest ogólnie najgorsze pole w całej wsi, widzowie. Bo nie dość, że ma górki, to jest bardzo nierówne, dużo dziur jest. I się niekiedy sprzęty zapychają. Tutaj moja haczka się zapycha. O, proszę bardzo. O, kurde. Widzowie, niebezpiecznie, niebezpiecznie. Na tym polu. O kurde. Ale skarbunik mi się tutaj trafił, widzowie. Patrzcie, jaki skarbunik. Leci na swoje miejsce. Ja haczkuję dalej. Się dużo kamieni też się na nim zbiera, na tym polu. O kurde. Z głębokimi uprawami. No jak się uprawia na głęboko, no to jest gites. Ale na takich polach lepiej chyba tą płytką robić uprawę. Bo kurde, mi się lepiej robi płytką uprawę. Jak ktoś w realu ma w ogóle takie pola, to niech pisze w komentarzach i tam coś napisze, czy jak tam pracują. Nie? Kim tam idzie na takich polach praca. Bo szczerze, u mnie w okolicy, tak w realu, to takiego pola nie ma. Nie? Jak tu zrobiłem. No nie ma takiego oczywiście głębokiego, nie? I takiego górzystego. Tylko no po prostu nie ma takiego pola u mnie w okolicy. I chciałbym się zapytać, czy u was jest takie pole? A jak jest, to jak idzie robota na takim polu? Kurde. Jakby się tak... Kurde, jakoś idzie na tym polu.
Kurde. Zostawcie łapkę i subika. Ogólnie dziękuję za 22 suby. Może teraz jest więcej, jak to nagrywam. Ale może do końca roku wbijemy 30 albo chociaż 40, żeby wbić. By było fajnie, widzowie. Jakby tyle było. Kurde, stromo tu. Muszę to jakoś wygładzić, żeby nie było tak głęboko. To się tu wbiłem. O kurde. Nie no, widzowie. To pole jest tak głębokie. To ja chyba zakupuję. Widzowie, pole. Kurde. Albo drugą stację wapnowania tu założą. Kurde. Dobra, no ale jeszcze tu po brzegach trochę zrobię i koniec tego pola. Patrzcie, jakie strome w ogóle są po brzegach. To pole jest takie strome. Kurde no. Ktoś ma takie pole w realu, to piszcie. Chętnie sobie poczytam te komentarze o tych polach waszych. Jak ktoś ma takie pole w realu. O kurde. Patrzcie, jaka kupa to jest. Tego wszystkiego. Tej gleby, tego piachu. Kurde, jeszcze na dole są. Patrzcie, kurde. Ja mam 1,55 m może? A tutaj mam, nie wiem, 1,50 m, 1,48 m. Jak wskoczę do tej dziury. Więc no. Kurde, to pole jest ekstremalne. Nie, no to się zamieniło w kamieniową, widzowie. Kurde. Wiem, że pewnie niektórzy widzowie nie oglądają moich filmów do końca. Ale proszę. Chciałbym, żebyście oglądali te filmy do końca, bo może w niektórych filmach będą jakieś niespodzianki. Będę mówił o jakichś eventach. Nie?
No. To wiecie. Patrzcie, widzowie. Żeby to nie było zbyt głębokie, tą ziemię tu wepchnę. Żeby nie było, że to jest takie głębokie. Ale tu chciałem tylko wymieszać to z glebą. Kurde. Na tym polu no też, widzowie, niekiedy jest też mokro. No, dobra. Ogólnie w realu teraz swojej gospy nie mam. Więc no, jeżeli ktoś ma gospę. Więc no, czy dla mnie to pole jest łatwe w uprawie? Jeśli się bawisz, jeśli się bawisz zabawkami na takim polu, to jest łatwa uprawa jak najbardziej, ale w realu przypuszczam, że to nie jest łatwa uprawa. Więc no, po prostu tak przypuszczam, że uprawa to nie jest łatwa na takich polach. W sumie to wszystko. Idę jeszcze po tą rękawiczkę. Kurde, 14 minut jednego odcinka. Kurde, niemożliwe. Bo jak chciałbym słodko kupić. Funia. Przywitaj się. Cześć, jestem Fuksja. Dobra, elo widzowie.